Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marysia i dzisiaj przychodzę do Was z wielkim, ogromnym Clean With Me przed nowym rokiem szkolnym. W moim pokoju niby jest złudny porządek, ale jest to bardzo złudne, bo to, co się dzieje w szafach, to, co dzieje się na biurku, w biurku, na półkach, to jest jeden wielki, nieśmieszny żart. Dlatego dzisiaj sobie wszystko wspólnie ogarniemy, posprzątamy. No i co? Zapraszam do oglądania. Pokażę Wam skalę problemu. Też nie najlepiej. Tu jest jeszcze gorzej. A tutaj to w ogóle ja nie będę tego komentować, co tu się dzieje. Ale to nie koniec, kochani. Tutaj widzicie piękną mnie. To jest jeszcze jakoś. Tutaj jedyna szufladka, gdzie jest ok. Tu jest tylko jedna moja ta, ale dalej już nie jest tak fajnie. Następna. <laughs> I tutaj, a tutaj nie będę tego komentować. O, i półeczka. Tam tylko jest ładnie, a tak to tutaj nie wiem, co się dzieje tu. Więc chyba na początku zajmiemy się upsi, tym czymś. Czy ja powinnam te ciuchy składać? W sensie prasować? Tylko powiesz, że mnie kochasz. Właśnie, czemu ja sobie żadnej muzyki nie włączę? What the fuck? Co ja z Chin jestem? Czy co? Walking 100,000 miles. I'm not afraid there's any no fire. I won't fall again.
Więcej, że tak. Skończyłam! Już wam pokażę, jak to się prezentuje. Tutaj mamy tak, już wszystko wam mówię. Tutaj są swetry, aka bluzki z długim rękawem, większe. Tu są piżamy, tu są bluzy, takie, o. Tu są bluzki takie większe. Tu są jakieś, nie wiem, no to jest golf, to też jest, a to jest ten, no. No tak. To są bluzki, które są krótsze, a tu są topy. Tu wydaje się, że jest bałagan, ale tu jest piękny porządek. Oczywiście tu są jakieś sukienki, jakieś koszule, jakieś rzeczy, tege szmeges. Tutaj są wszystkie moje dżinsy. Tu są dżinsy, które są po prostu innego koloru, albo takie ala dżinsy. Tu są takie materiałowe spodnie, tu są piżamy i tu są z krótkim, <laughs> tu są krótkie spodenki. A w następnej tutaj szafie, proszę bardzo, tutaj jest trochę bardziej minimalistycznie. Mamy wszystkie, o proszę, rzeczy na wieszaczkach. Tutaj o, pięknie wszystko na sportowo i tam jeszcze sobie Henio siedzi. No, Henio Tomasz sobie tam siedzi. Tomasz Tadeusz i wszystko fajnie, tak. Wam tu pokażę, proszę bardzo. Tutaj jest porządek oczywiście, tu są moje wszystkie rzeczy do włosów. Tu są jakieś, nie wiem, tutaj też nie wiem, tu wszystko jest piękne i tutaj są kosmetyki, jeszcze tutaj muszę, moje włosy. Teraz jeszcze tu muszę dodać kosmetyki, jeżeli chodzi o włosy, ale mam je w łazience, więc na razie niech będą w łazience. No i cóż, zajęło mi to za dużo czasu. A teraz lecimy sobie chyba z biurkiem.
Dobra, wyjęłam wszystkie rzeczy, które były w tych szufladach. Trochę tego jest i teraz tak naprawdę będę to ogarniać, co wyrzucę, co zostawię i tak dalej. Dobra, ogólnie rzecz wygląda tak, że tu mam zaadresowane już teczki, trzy, o takie. I one są tu podpisane, mamy pięknie angielski, mamy szkołę i mamy notatki z biologii, ale mamy też tutaj te teczki, które nie mają zaadresowanego słonia w pokoju. Dlatego dzisiaj muszę teraz ogarnąć sobie je, po prostu je podpisać, co jest od czego i wsadzić je do tych szuflad, które na razie opróżniłam. I tym się będę w tej sekundzie właśnie zajmować. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o strony tytułowe. Stop! Oczywiście chodziło mi o... To by było na tyle, jeżeli chodzi o Clean With Me. Nie wiem, dlaczego powiedziałam strony tytułowe, ale dobra, zostawmy to. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to wiecie, co robić. Przy okazji dziękuję Wam za 492 subskrypcje. Naprawdę fajne odcinki Back to School poszły, więc mam nadzieję, że zostawisz subika, jeżeli nie subskrybujesz. No i cóż, widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!